Masz duże braki z matematyki? To nie problem. Zadania na maturze są powtarzalne, mówię Wam, a ja pogrupowałam je dla Was w takie działy powtarzających się typów zadań. Do każdego działu nagrałam dla Was lekcje wprowadzające z wytłumaczeniem krok po kroku od zera oraz notatkami do druku, z których możecie stworzyć sobie segregator. Dzięki temu nie będziecie tracić czasu na tworzenie notatek od zera, tylko macie już taki gotowy segregator ćwiczeń, z którego możecie sobie potem powtarzać materiał aż do matury. Następnie przechodzicie do zadań i łatwo możecie zauważyć, jak bardzo one są powtarzalne. Zobaczcie. Do każdego takiego zadania nagrałam wytłumaczenie krok po kroku i te zadania poukładałam od najprostszego do najtrudniejszego, żeby było Wam się łatwiej uczyć. Możecie też wracać do zadań pominiętych, rozwiązanych poprawnie, czy też rozwiązanych błędnie. W każdym dziale mam dla Was także test sprawdzający. Dodatkowo możecie na bieżąco zadawać mi w kursie pytania. Odpowiem Wam na każde Wasze pytanie. Kurs jest na bieżąco aktualizowany i pokrywa sto procent materiału z matematyki wymaganego przez C K E. Pamiętajcie, że mam dostępne kursy w starej i nowej formule. Co mnie bardzo cieszy, kurs posiada świetne opinie uczniów i jest ich już ponad tysiąc siedemset. Takie było moje marzenie, stworzyć kurs, który w stu procentach zastępuje korepetycje. Te opinie możecie znaleźć na moim profilu Facebook, w App Store oraz Google Play przy apce Matmagryzie. Pamiętajcie, że mam dla Was trzy typy kursów. Pierwszy z nich to kurs dla słabszych uczniów, czyli pakiet Matura Podstawowa plus Pewniaki, składający się z małego powtórzenia z podstawówki, gdyż uwierzcie mi, głównym z powodów Waszych problemów z matematyką są właśnie braki ze szkoły podstawowej. Musicie nadrobić ułamki, liczby ujemne, równanie i wyrażenia algebraiczne. W momencie, kiedy je nadrobicie, nagle matematyka stanie się dla Was prosta. Kolejna część tego kursu są to działy maturalne z pogrupowanymi typami zadań w działy powtarzających się typów, o których wspominałam już wcześniej. I jeszcze kolejna część tego kursu to arkusze maturalne z wideorozwiązaniem do każdego zadania. Dodatkowo znajdziecie też tutaj kurs Pewniaki, który należy wykonać na końcu nauki i powtarza on najważniejsze zagadnienia, pozwalające zdać maturę na wymarzone trzydzieści procent. Oczywiście nie obiecam Wam, że jeżeli zrobicie tylko ten kurs Pewniaki, zdacie maturę, bo trzeba też przerobić tą część właściwą, pamiętajcie, czyli kurs matura podstawowa. No bo słuchajcie, to, że do tej pory coś się pojawiło na maturze, nie mamy gwarancji, że w tym roku też się to również pojawi. Także musicie przerobić i lewą, i tą prawą stronę aplikacji. Kolejny typ kursu jest to sam kurs matura podstawowa bez dodatkowego kursu Pewniaki. Ostatni typ kursu, jaki mam dla Was, to kurs matura po latach dla osób, które zdecydują się zdać maturę po dłuższej przerwie od skończenia liceum czy też technikum. Pamiętajcie, matematyka jest prosta, tylko musi być dobrze wytłumaczona. Życzę Wam przyjemnej nauki z moim kursem, a jeżeli jesteście zainteresowani kursem do matury rozszerzonej, to oczywiście też taki dla Was mam.